Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white that.
Ale moi drodzy, witam serdecznie, nowy film z VR-a, moi drodzy, z Job Simulator. I dzisiaj wejdziemy do świata McDonalda. Co prawda będzie to taki McDonald's, że będziemy mogli tam robić pewnie jakieś kanapki i pizzę i inne dania obstawiam. Ale, moi drodzy, ten McDonald's jest, kurczę, niesamowity, widzę, serio. Ten McDonald's będzie przepiękny, także zrobimy tam wiele dań przeróżnych. I nazwijmy też restauracja. Restauracja McDonald's zagraniczna. Dajmy na to, że to jest McDonald's z Chin, moi drodzy, tam jest wszystko. Tam jest wszystko. I widzowie, widzieliście pewnie zwiastun czegoś, co będzie w grudniu, moi drodzy. Tak, 3 grudnia, bardzo ważna data. Coś po emotikonach można sobie zczaić, co to może być. Ale widzowie, no co, śledźcie kanał, będzie grubo, a dzisiaj gramy w kozackiego VR-a. Ok, zapraszam do oglądania. No i zaczynamy, moi drodzy! Gdzie jesteśmy? Czekajcie, on coś do nas mówi. Co mamy robić? To jest moja kuchnia? Jestem sam w tym McDonaldzie, moi drodzy, co to ma być? Mamy, widzowie, cytryny, pomarańcze i jabłka w McDonaldzie. O, mamy taką, ty jak w McDonaldzie, tylko że powinny być telewizorki, a my tu mamy na kartki, czyli to jest stary McDonald's. O, nazwijmy to stary McDonald's. Co my tu mamy? Get cooking. Dobra, robię śniadanie. On mi każe robić śniadanie. No to robimy w takim razie śniadanko. Tu mamy, tu jest nasz grill. I tu będziemy nasze stejki robić. Okej, temperatura. Tam jest temperatura gdzieś taka, hot, hot musi być. Okej. Bekon i jajko! Ja ogarniam! Ja ogarniam! Oferta śniadaniowa w Macu, moi drodzy. Oferta śniadaniowa tym razem, czyli jajko i bekon. Amerykańskie danie. Tu mamy kubeczki jakieś, tu mamy do zagotowania wody, a tu mamy naszych klientów i tak wygląda nasza restauracja. Czy ja to mogę wziąć? Puf! Sorry. Wybacz mi, no, dzięki. Czekajcie, sandwich? Co tu się dzieje? Wow, ile tu mamy znowu rzeczy? Co? Ale będziemy kanapki robić. Ja nie mogę, to będą takie, no... Widzowie, to jest McDonald's śniadanie, bym <laughs> powiedział. O, tu są lodówki! Mamy bekon i mamy jajka? Są jajka, ale fajne! Ja wezmę najpierw bekonik. Co my tu mamy? O nie! Spadł mi jeden. Czekajcie, muszę go podnieść, żeby w nic nie uderzyć. Odkładam! Jajeczko, proszę bardzo, cyk. Dobra, mamy to. Zamykamy, zamykamy. Dobra. <gasps> Rozbiliśmy! Nie, bo się spali. Dobrze. Dobrze! Jakie Ej, ja wam coś zdradzę, ja wam coś zdradzę. Gram w tą grę mega głodny, jestem mega głodny i gram w tą grę, a ja tu widzę takie smaczne jajeczko i bekonik, widzowie, ja tego nie mogę zjeść. Ja tego nie mogę zjeść, co najgorsze. No ale dobra, jak jesteśmy tutaj, mam zadzwonić i...
O, proszę bardzo, smacznego! Order! O kurde, coś uderzyłem. Widzowie, dzisiaj robimy jedzenie. Dzisiaj jesteśmy szefem kuchni McDonald's. Tylko to jest blender. Blender w Macu, okej. Nieźle. Smoothie time! Robię swoje smoothie, moi drodzy. Dobra, żeby uprzykrzyć komuś życie, zbieramy... Kurczę, o, to będzie obrzydliwe, to będzie obrzydliwe. To będzie obrzydliwe, widzowie. O, najbardziej obrzydliwe smoothie robimy, jakie istnieje. Marchewka, do tego troszkę, ja nie mogę, troszkę mleczka. Jakie obrzydliwe to będzie. Dobra, o, nie, o fuj, brokuły jeszcze. Cyk, dobra, oprócz tego... Fajnie, że to mogę tak popychać, widzowie, mogę to wpchać normalnie. To jest tak prawdziwe. Jajko, widzowie. I to ze skorupką. Nie robimy se żartów. Patrz, wypchaliśmy je. Dobra, i wlewamy do końca nasze... A co to? Jabłko macie, bo spadło. Wow! Trafiłem w doniczkę, widzieliście to? Ej, dobra, to było kozackie. To było kozackie.
Looks good.
A, mleko mi wypadło! Ziomek, podaj mleko! Ja wiem, że jesteś moim szefem. Kurde, nie zerknę tam, nie zerknę. Ej, obrzydliwe, coś zjadłem niechcący. Dobra, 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 czy coś... O nie! Ja to zjadłem ze środka! Dobra. Obrzydliwe. O fuj! Dobra, dobra, dobra. Teraz bierzemy kubek. Ej, to jest najbardziej obrzydliwe danie, jakie może istnieć. Obrzydlistwo. Nie, komu ja... Kto będzie taki smutny, że to będzie musiał wypić? Kto będzie miał tak przerąbane, żeby to wypić? Nie, błagam. Ja nie chcę tego nikomu robić. Kto to dostał? Tajemniczy misi gość tam ogarnął. Dobra, dawaj mi. Ej! Goście z fajeczką, cześć. Ciebie już skądś znam. Jak w Żabce pracowałem, byłeś u mnie. Aha! Dobry jesteś. Czyli on chce ciepłą wodę. Rozumiem, rozumiem. Czy ja mogę zagotować tak wodę? Dobra, nie wiem, jak to będzie działać. Najpierw wlejmy wodę. Będziemy mieli ciepłą wodę. Zrobi on pewnie herbatę. No widzicie, on wygląda jak szef. On będzie chciał kawusiu, taką herbatkę, prawda? Jak szefuncio. Proszę cię bardzo, lejemy do pełna. Zagotujemy naszą wodiczkę. I tutaj trzeba postawić. No i nasza woda się ulatnia. Ona się robi. A co to? Torebka! Ej, torebka do tego. Dobra, to się... Patrzcie, herbatkę będziemy mu robić. Mówiłem! Mówiłem, że on chce herbatkę. Dobra, biorę kubek, biorę kubek. Uwaga, przepraszam, potrzebuję troszkę miejsca, lejemy. Nie, najpierw, patrzcie, herbatkę się robi tak. Tutaj, torebka i do tego wlewamy wodę. Mamy herbatę, dziwny kolor ma, taki... Nie wiem, metalu. A co ja mam teraz zrobić? Pokroić mu kanapkę! No chyba coś go tego. Czy ja tu mam jakiś... To jest toaster. Ja muszę sprawdzić, bo on chce Wow! Ej, tu są herbaty, patrzcie! Tu jest herbatki, wino. A, to mi daj, bo to głodny. Jezu, ja to jem, a ja... No dobra, dam to na dół. Aha, to tu może... A, on chce to, to jest ciastko! Ej, wiecie, co ja miałem w głowie? Ej, o nie. O nie, przepraszam. Przepraszam, nie chciałem. Chodzi mi o to, że ja myślałem, że ja mam wziąć nóż i przekroić to tak po prostu, wiecie, w kółko. O to mi chodziło, myślałem, ale widocznie są tutaj... Tost by mi się usmażył, tego już nikomu nie dam. Dobra. Cyk. Uwaga. Cyk. Zamykamy nasze... Ej, to... Patrz. To było fajne. To mi się podobuje, to mi się podobuje. Robi się. Robimy. Ej, rób się, rób się. Robimy, robimy. Uuu, ale podskoczyły. Dobra, mamy tutaj... Aha, bo to osobno, czyli bo to trzeba dać tutaj, proszę ja cię bardzo. To trzeba dać tutaj, proszę ja cię bardzo i to trzeba dać tutaj. Piękne, gotowe śniadanko. Tylko nie wylej! Dobra, jaką to ma stabilizację? Co tu torebka robi? Dobra, order, order, order. A tu jest fajnie. A, tu mamy gaśnicę jak coś. Ja nie chcę tu żadnej, ja kwiatki macie tam. Ja spróbuję trafić w tego ziomeczka tam. Ale syf jest w tej restauracji. Pa, w tego ziomeczka potróbuję. Puu! Okej, no nic, no nic, no nic. Garnek! Co my tu będziemy gotować zupę? W McDonaldzie zupa, widzę, mówiłem, to jest chiński McDonald's. Chiński McDonald's! Czyli musimy wodę do tego... Jak ja to mam zabrać? Jezu, ja to muszę kubkami przelewać? Chyba sobie żarty robić, czemu nie mógłbym... Dobra, niech się leci. Potrzeba nam warzyw. Żadne owoce nie, bo owoce w zupie no nie bardzo. Nie chodzi mi o takie warzywa, chodzi mi o te zimne. Te z lodówki. Okej. Marchewka. Na pewno marchewka. Okej, a oprócz tego to zrobimy brokułową, no trudno. Ugotować teraz trzeba, to ja cię proszę bardzo, na maksa lecimy. Zupa się, a jak puszczę mniej, to tak powoli. A jak puszczę tak w ogóle? Puść się. Oj, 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 oj. Jest gotowe. Co? Co tu się stało? Patrzcie! Gdzie moja zupa? Czemu to... Ja nie mogę, moja zupa to jest... O, ej, pisze tu! Carrot mushroom. Patrzcie, brokoli, to jest napisane normalnie, co ja tu dałem. To jest mój składnik! Widzowie! Zróbcie taką zupę i ją zjedzcie. To jest... Właśnie dałem wam przepis na nową zupę, moi drodzy. Klik! Kolejny order. Dzień dobry, w McDonaldzie wszyscy mogą zjeść. Robimy sandwicze, robimy sandwicze, moi drodzy. Teraz robimy burgery, burgery takie McDonaldowe. Robimy burgery, okej.
Okej. Okej. Jeszcze stąd muszę zabrać. Ładnie! Oliwka. Gotowe! To jest kanapka bez niczego, ej! To jest kanapka bez niczego! Widzowie, co to za burger? Nie no, kanapka to jest. Tu chyba burgerów nie będziemy żadnych jakichś bardzo robić. O widzowie, no mówię, oferta śniadaniowa w McDonald's dzisiaj mamy, no. Bonjour, Francuzisz! Bagietka, bagietka! Już ci daję bagietka. Trzymaj! Gdzie mamy... Nie, o nie, nie mam bagietki. Ale mamy... Nie wiem, czy to jest z Francji, ale proszę bardzo! Proszę bardzo. A może, a może, a może... Proszę bardzo, kwiatka masz. Co to za stek? XD? Ja to mam wyczyścić? Ja to... Przecież to trzeba umyć! No fuj, to jest obgrzybiałe mięso jakieś zepsute. Naprawdę ja to mam usmażyć? Przecież to jest... Co to są za zielone te? Bo mi się zaraz ten... Ale steka się długo. Pa, obracamy! A że poczekaj, bo ja tu robię jedzenie. Ej! Czy ty to będziesz jeść? To mnie to nie interere. Francuzisz, dobra, patrz, on chce wino, widzowie, no widzisz. Ja ci spokojnie, ja ci naleję, patrz. Robimy tak, zamykamy, Francuzisz. Puu, proszę cię bardzo, korkiem dostaniesz. O, pięknie. I tutaj dajemy, tutaj lejemy, proszę cię bardzo. Proszę cię bardzo. Fioletowe.
Très bien. Please have it delivered out to the restaurant at once.
A grape. Ja, grape. O, idzie, idzie. Pieniądze! Pierwsze zarobione! Jest tu gdziekolwiek kasa? Dobra, no to tu. Nie potrzebuję. Order! Puu! Order, order, order! Dawaj mi. Ja tu się czuję. Jakie mamy fajne akwarium! Dobra. Okej, bierzemy Blenderos. Blenderos, a oprócz Blenderosa bierzemy... Bierzemy lodówkę. I robimy co? Pomidorową zupę, ta? Sos pomidorowy. Mamy to! Oprócz tego... Aha, to... Kanapka z pomidorem? Ale w sensie z mielą... Mamy to.
We are almost there.
Microwave? Ej! Nie! Ej, zniknęło mi to! Proszę cię, błagam, że... Jesteś tu? Dobra, ja nie... Ej, to nie wiedziałem, że to tak może się zrobić. Dobra, muszę wyłączyć piec, bo mi zaraz tu pożar się zrobi. Ej, co to było? Wy to widzieliście? Ser? Czy ja mam dać tą kanapkę tu? Ser muszę dać do tego. Jeszcze nie odpalamy jeszcze. Serem takie, okej, to taki... Okej, proszę cię, tutaj damy sera trochę. I inne warzywo jeszcze. Co widzowie by pasowało do tego, żeby to było dobre? Czemu ja jestem tak... Ej, czemu ja jestem tak daleko od was w ogóle?
Ej, co tu się stało? O, zbugowało mi żarcie. Dobra. Cyk. Cyk i... Dobra, co będzie do tego pasować? <laughs> Dobra, chyba żeby nie pogarszać smaku. Chociaż jajo. Ej, może... Nie, pomidor! Kurde, wszystko mi tu spada. Dobra, jajko trzeba rozbić. I puu. Jajko z ziemi. Wydaje mi się, że będzie najlepsze. Naprawdę jajko nie może być? Warzywo? Dobra, pomidor. No i git, widzisz. Nie wyskakuj. Zamykamy. Zamykamy. O kurde, aż przywaliłem kablem, co? Zamykamy, klikamy. 3 sekundy tylko! Wow! Pizza się zrobiła!
To supply the festivities.
Nie no, smaka mi robią jak nigdy, nie? Serio. Nie! Zjadłem trochę! Obgryzione idzie, no trudno. Serio, głodny jestem, wybaczcie. Jeszcze gram w taką grę, nie? Apple sauce. Dobrze, damy radę. Miła, ta dziewczynka mi się... Wydaje się miła, nie? Popatrzcie na nią. Ma lizaczka, jest różowa, różową czapeczkę ma. Wydaje się mega miła. Dobra, ja potrzebuję... A jabłko potrzebujemy. No to mamy jabłuszko tutaj, proszę cię, ale... To trzeba wylać. Lej, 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 bo tu trzeba tylko jabłuszko. Blender! Fajnie, że nie trzeba tego myć, ani nic, nie? Olać to. A, kanapka z tym sosem, okej. Ja tu już jestem profesjonalista. Czemu jabłko jest czerwone, a nie? W środku jest chyba takie bardziej białe, nie? Ser? Okej, czyli to i ser. Nie ma sprawy, ja się tym zajmę. Elegancko, dla dziewczynki, dla córeczki, czy dla kogo tam, czy kim ona dla ciebie jest. O, special, special, bo tego nie mamy w zestawie, ale my tutaj kreujemy nowe przepisy, rozumie? Rozumiesz? <laughs> Rozumiesz? Jak to? Ej! O! On chce się oświadczyć!
Sandwich or something?
Ja nie mogę, mam do kanapki mu dać... On chce się oświadczyć? Dobra, dobra. Że to się dzieje w mojej restauracji, no pięknie. No to lecimy z tym. Pru. Jajuszko, robimy tak jak jest na obrazku. Dawaj te jajeczko. Pru. To nie... Szefie, trzymaj. Nie denerwuj się, bo teraz tutaj oświadczyny lecą. Pru. Do takiej... Jak to się zje? Okej. Kanapka na górę. I oliwka na górę. Ja nie wierzę.
Oh, that's great.
Ale gigantyczna.
One more thing, though. I wanted to have some romantic music playing while I do it, but I forgot to burn this disc.
Romantic music! Jaki stary ten? Dobra, patrz. Dobra. Na full!
Disco! <laughs> Dobra, dobra, nie, bo zniszczę im romantyczną kolację. Nie, nie robię tego, nie robię tego. Dobra, cyk, proszę na full. Romantycznie, co? Toster? Aha, czy ja do tostera mam dać tą płytę? Ej, powaliło ich. Ej!
Oh, that'll be perfect. Thank you so much.
Ja, romantik, patrz, co się stało z tą płytą.
I'll make sure you deliver this into the robot.
O, jaka nutka. No i to pasuje, co? Miłego. Ej, to muszę zobaczyć, widzowie, oglądamy to.
This my dear?
Ja.
Huh.
Oświadczyny w tej restauracji, nie wierzę.
I wonder if there's something
Zasłaniasz mi! Odejdź stąd. Wyjdź!
What do you mean?
Co się patrzysz? Przesuń się! No przesuń się! Zasłania mi!
With me.
Dawaj, on będzie tak stać, będę w niego rzucać. Gdzie oni? Ej! Co? Co się stało? Ej, nie wiem, czemu ta piosenka jest smutna. Jakby zerwali pewnie, no nie wiem, dobra, olać. Ja serio, ja dam radę. Aha, bo to jest niby taka mikrofala, która działa normalnie, okej.
Cake on children's birthdays. Good thing we have a microwave that can quickly take ingredients into food.
Juhu, proszę cię bardzo. Troszkę tutaj, prawda, kwiatka eleganckiego. Szczypta miłości ode mnie, tutaj kwiatuszek. A do tego awocado. Co tu się wydarzy? Co tu się... Ej, jaki... Co to za tort się zrobił z awokado? Ej, ładnie wygląda, ktoś ma urodziny. O, to są urodzinki. Urodziny, wszystkiego najlepszego tam. Tego, bawcie się. Ja to mam umyć teraz. Dobra, ja jako twój szef zrobię to za ciebie. Ale to jest brudne, kto tak je? Dobra, robimy to jak prawdziwi... Jak w Stanach, widzowie, patrzcie, jak w Ameryce. Puszczamy to i czyścimy. Aha. Beautiful! Proszę cię bardzo. Mydełko, to jest dźwięk jak SpongeBob jakiś. Tutaj proszę cię bardzo. Pyk, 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 pyk. Elegancko. Zmyliśmy elegancko, cyk. Tutaj dajemy pyk, coś zielonego, obrzydliwe. Obrzydliwe, to pewnie tak ciasto awokado. I pyk.
Thanks for your help.
Nie ma sprawy, ziomeczku. Radzę se, radzę se, radzę se. O, order. O kurde, lampa, jak zwykle. Lampa to jest... Co to?
You there! I need your help.
Szef kuchni!
Health inspector's on his way over, and
Szef kuchni! Ja się znam na rzeczy.
all this old fruit.
Obrzydliwe! O, to takie Ej, mydło! Ja to muszę niby zjeść. Ej, żygam! Obrzydliwe! Obrzydliwe.
Obrzydliwe! Ej, dobra, to jest mega obrzydliwe, to jest... Ja to... Obrzydliwe, serio.
Okay, that's one thing taken care of.
Serio.
How about those sprinklers? See that little thing?
Co jest? Co mam zrobić? Coś spalić? Ej, no dobra, palę tosta, widzowie. Palimy tosta! O, o, o. Na maksa, na maksa. Czy jak coś się zacznie palić, to to zacznie wyć. Patrz, tam zacznie woda lecieć, ale ja... Czemu ja to robię? Oj. Ej, dzieje się. Zacznie się pożar. Patrzę się, ja się patrzę na pożar. Ja tu robię pożar. Dawajcie, robimy dymy. Dymy. Niech się to pali, niech się to pali. Patrzcie, smażymy to wszystko. Ale będzie... <laughs> O kurde. O kurde.
Ooh, that one's getting pretty well done. Don't worry, we'll serve it anyway.
Oj. Wow!
I guess it's not working.
A uderzyłem w to!
Oh well, what are the chances of there being a fire in here anyway?
Ja nie miałem tego palić!
Now we need to deal with any potential insect problems.
Nie.
Look around and see if you can find anything.
Czekaj! O. Dobra, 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 jest... Co to? Ej, co to za stworki? Czekaj, mam... Dobra, co to za stworki? Co mam z tym zrobić? Ja to mam zjeść? Nie, no co ja jem? Czemu ja jem jakieś diody? Smaczne było.
Well, I guess that'll have to do.
Mega smaczne było.
Here comes the health inspector.
Mega smakowite.
Okay, everybody stop what you're doing.
Kto idzie? Kto to jest? No nie, no ziomek, kim ty jesteś? Co? O nie, on patrzy na moje rzeczy. A ja tu mam taki syf! O kurde.
That's questionable.
On sprawdza, czy tu jest wszędzie w porządku. No powiedz, że jest git wszystko. Wyszedł, dobra, wyszedł. A ty... Boss!
Phew, that was a close one.
Git jest, a ty co?
But now we can get back to business.
Dobra, back to business. Czyli wszystko jest w porządku. Wcale wszystko nie jest porozwalane w tej...
There's a bot here to film an episode of some TV show with you?
Znowu ten... Znowu ty? Czemu znowu ty tu jesteś? Odejdź stąd, szefie! Przecież żygałem przed chwilą przez te twoje owoce.
Human, I'm TV Bot.
Nie, no żarty!
We're doing a show on how these organic nutrient packs are made.
Co to za... A może zareklamują mi restaurację?
I just need to record some footage of you going through the various steps.
Tak! Git! Dobra, czyli co ty chcesz zrobić? Po co ta tabletka do tego blendera? Po co ta... Czemu ty mnie kamerujesz cały czas? Mnie nie kameruj. No what? Ale czemu ty to nagrywasz? Dobra, nie wiem, jak chcę, to tak będzie. O, nie wiem, serio.
All right!
Minecraft!
Everybody's following along at home. We got our fully expanded flavor cube.
Minecraft się zrobił!
Beautiful!
Minecraft, zobacz!
Now just pour that blended protein fluid onto the cube.
Nagrywaj to, robimy filmy! I co ja mam z tym zrobić? Nagrywaj!
Hey, great job, human. Really appreciate it.
Dobre, nie?
One more.
Ale nagraj mi tam tą reklamę i tego, nie? Bo to jest... Zobacz te odznaki, se spójrz. Zjadłem. Zginę?
Thank you so much, human. This is some great footage.
On mnie zmusił do tego, widzowie, ma darmowy film.
This episode's gonna be fantastic.
Dobra. Spadaj stąd. Nie, nie uderzyłem go, nie zdążyłem.
I like it, H.
Papryczka?
Come on, put some heat Into it.
Ja to mam zjeść? Czemu ludzie mnie zmuszają cały czas do czegoś, czego ja nie chcę? No dobra. A, już wiem. Masz! Będziesz miał jeszcze ostrzejszą papryczkę chili. Czemu ja po tym nie pomyślałem w ogóle?
Come on, that's not hot.
On jeszcze chce, żeby to było bardziej gorące? Ja nic nie mam tutaj, żeby było bardziej gorące. A sos! Ja mam sos, wiem który! Wiem, który sos! Ej, gdzie ta butelka? No nie, dawaj tu. Chodź tu, patrz.
Yeah, I guess that'll have to do. Give it here.
On to... Ty to zjesz? Czemu nie jesz tego na... O, zje to, patrz, patrz na niego. Czekaj. No chcę zobaczyć, niech on to zje. On tego nie je. Ej, policjant!
But that's what they want. Ordering this.
A, czyli mam zrobić coś... A, bo to policjant. Dobra, widzowie, daję mu najlepsze rzeczy. Gdzie tu jest? Nie mikro... Albo microwave. Może coś stworzymy. Stworzymy coś dla pana policjanta, mój... Co się dzieje? Czemu ta pomarańcza była? Dobra, stworzymy coś pięknego dla pana. Ziemniak, uwaga, ziemniak, herbata, coś niesamowitego, tego jeszcze nie widzieliście. Kukurydza. Zamykasz. Klikasz. Sprawdzamy, co się stanie. Czyli tego się nie da połączyć.
That looks interesting.
No to kukurydzę se zje.
Send it off to the customer.
A to nie dla niego!
What a fascinating dish!
Ja nie... Weź mi to. Ja myślałem... Czemu on ma ciastko tam? Byle co znowu?
Another beautiful looking meal, chef.
No, bo oliwkę tylko. Nie, mu dałem tylko oliwkę.
You look sanctuary.
Ej, on się cieszy, on się cieszy z oliwki jednej. Ale jaja, dobra. Nie mogę. Oliwkami ich poczęstowałem, ale żałuję, co? Bo co, bo za darmo? Ha, nie dali mi ani grosza.
They wanted something special, and they certainly got it. Nice cooking, human.
O kurde, lampa, znowu.
Holy smokes, this is way too hot.
Cii, patrz co, on się pali.
Oh, sounds like the guy with the hot pepper from earlier.
Chodź tu, ci zgasz.
Hey, chef, help a bot out here. Come on.
Już! Masz! Ej! Spalił mi! No co ty robisz? Restaurację mi zjarasz, człowieku.
Save my circuits.
Głupek. Ta, ty mi zniszczyłeś prawie restaurację. Talerz się pali! Szybko! Ja nie wierzę. No i kogo ty tu wprowadzasz? Order! Ja, dobra, tu jest lampa, moi drodzy. Tu muszę uważać, bo tu jest lampa.
Just got word from the TV studio.
Nie, znowu szef. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
But you?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Uuu. Co jest, gdzie on idzie? Nie, no chyba co wy robicie?
Ready to go.
Powaliło was! Co tu się dzieje? Tu się dzieje, tu mnie każdy nagrywa.
Action. Get cooking.
Good, show us what you can do.
Ja nie mogę, muszę zrobić coś dobrego dla niego. No chyba cię grzmi. Dobra, o kurde, stek wleciał na lodówkę. Puu! Robię ci steka. Stek to jest naprawdę do...
So overdone it could be a meme.
No co ty gadasz do mnie?
Do that face.
No robię, robię. Oj, spaliłem chyba trochę. O nie, on to specjalnie robił pod nagrania.
Hope to work together again sometime. PM if you want to.
Dobra, rezygnuję z tej pracy.
I'll just be hanging out here while you do whatever you want.
Rezygnuję z tej pracy, moi drodzy. Rezygnuję z tej pracy, szefie. Co to ma być, że tu mnie każdy nagrywa?